Rowerem przez Wielkopolskę kręciliśmy już w różnych miejscach. Ale czy widzicie tutaj gdzieś Śrem? Śrem, gdzie jesteś? Ktoś mi pomoże? Zaczynamy na Łęgach Mechlińskich i szukamy miasta. Panie burmistrzu, waszą chlubą jest system roweru miejskiego. Gdyby mógł pan powiedzieć kilka słów na ten temat.
Wprowadziliśmy już kilka lat temu bezpłatne wypożyczalnie rowerów, natomiast zdecydowaliśmy się w bieżącym roku na technologię G4, która idealnie się sprawdza i dzisiaj już wiem, że w przyszłym roku powiększymy o 100% po prostu ilość rowerów, które będzie funkcjonowała w takim systemie. Coraz więcej ludzi takie aplikacje pobiera i coraz więcej ludzi korzysta z tego systemu.
Co to są za asfaltowe serpentyny, które nas tutaj otaczają z każdej strony?
Te asfaltowe serpentyny to pump track, czyli takie, powiedzmy, taka przestrzeń stworzona specjalnie dla rowerzystów, nie tylko ludzi, którzy jeżdżą na deskorolkach, na rolkach czy też hulajnogach i mogą po prostu dobrze się zabawić.
Krzysiu, no dlaczego się wyręczałeś tutaj? Dlaczego sam nie spróbowałeś pojeździć?
Dlatego, bo mój rower nie jest zbyt do tego przystosowany, ale na szczęście spotkaliśmy tutaj jedną osobę, która jest zdecydowanie lepsza ode mnie w tej sprawy.
Tada!
Przedstaw się.
Nazywam się Maciej Nika i jeżdżę na rowerze BMX.
A powiedz mi, skąd w ogóle pomysł, żeby śmigać tak w tym miejscu?
Kiedyś oglądałem różne filmiki na YouTubie i zainspirowałem się tym, no i zacząłem spróbować i tak od 2 lat w sumie jeżdżę.
Ten odcinek jest wyjątkowy nie tylko dlatego, że w końcu w odbiciu moich okularów możecie zobaczyć naszego operatora Piotra, ale także dlatego, że zobaczycie, gdzie młodzi śremianie uczą się jazdy na rowerze.
Wiemy już, że powstała u Was Rada Rowerowa przy Urzędzie Miejskim. Powiedz mi, co coś takiego daje taka rada?
Rada rowerowa daje dużo, bo możemy podać własne pomysły na realizację dróg rowerowych, możemy powiedzieć, jakie są błędy w obecnej infrastrukturze i te błędy są naprawiane. Cieszy nas fakt, że powstają nowe drogi rowerowe, na przykład połączenie z ulicy Sikorskiego na ulicę Chełmońskiego, gdzie jest zrobiona nowa droga rowerowa.
Gdybyś mógł nam powiedzieć o jednym konkretnym miejscu, które rowerzysta przyjeżdżający do Śremu musi absolutnie zobaczyć, musi tam pojechać.
Osoba może przyjechać nad Węgi Warciańskie, które są malownicze, zwłaszcza jesienią, gdzie drzewa są w różnych kolorach. Można tam odpocząć, są miejsca do postoju rowerów.
Od tego roku Muzeum Śremskie zaprasza do ogrodu. On jest po rewitalizacji, jest odnowiony, wzbogacony o kilka fajnych ścieżek. Udało nam się wyeksponować bardzo ładnie źródełko. No i przede wszystkim odrestaurować pamiętający lata 70. amfiteatr, który stał się znakomitym centrum tego ogrodu, jeśli chodzi o wydarzenia artystyczne, czyli koncerty. Rowery są naturalnie tu mile widziane. Myślę, że cały projekt pod tytułem Rowerowy Śrem i wypożyczalnie rowerów, które powstały przy okazji punktów przesiadkowych, to jest świetny atut.
Wiecie, co jest najprzyjemniejsze po cudownej podróży rowerem? Relaks na plaży.